Dzień dobry, tematem dzisiejszym jest zamach majowy i rządy sanacji. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od takich przyczyn zewnętrznych, które spowodowały, że Piłsudski jednak zdecydował o tym, że musi ponownie wkroczyć do polityki. Ja tylko przypomnę, że on jeszcze wcześniej udał się na taką emeryturę polityczną do swojej ukochanej wsi, do Sulejówka, który jest pod Warszawą. I tutaj te zewnętrzne przyczyny są następujące. Pierwszą przyczyną była wojna celna, o której mówiliśmy sobie też ostatnio, która spowodowała dosyć duże straty gospodarcze, no i nieumiejętne zarządzanie państwem przez rząd. Drugą przyczyną będzie rosnące zagrożenie od strony Związku Sowieckiego, który już się narodził w tym czasie, no i od strony niemieckiej. Trzecią będzie dążenie do rewizji granic, takiej, której Niemcy jakby nie akceptują w wyniku samego traktatu wersalskiego. Kolejną, już czwartą przyczyną będzie to, co działo się w roku 1922, czyli jest to układ w Rapallo. Ten układ, czy też traktat był dosyć nieprzyjemny dla Polski, ponieważ przełamał przede wszystkim taką izolację wcześniej powstałego państwa komunistycznego oraz tych pokonanych w pierwszej wojnie Niemców. I niestety ten układ w Rapallo jakby wyniósł ich troszeczkę ponad tą przeciętność, co było generalnie politycznie nie na rękę Polakom. Piątą rzeczą będzie sam układ w Berlinie, który zawarli Niemcy z Sowietami. Jest to układ o takiej przyjaźni, o neutralności. Szóstą przyczyną jest układ w Locarno z roku 1925. Zapewniał on nienaruszalność granicy zachodniej od strony niemieckiej, czyli jest to układ pomiędzy Niemcami a Francją oraz Niemcami i Belgią. I tutaj na tym układzie Polska i Czechosłowacja stanowiły tylko i wyłącznie takie, powiedzmy, malutkie pionki, jako obserwatorzy tam byliśmy. I niestety takiej nienaruszalności granicy wschodniej, od strony niemieckiej oczywiście, nie podpisaliśmy, co wiązało się jakby z odejściem od idei takiej, powiedzmy, że przyjaźni, ewentualnej przyjaźni z państwem niemieckim, albo przynajmniej o neutralności. Jeszcze jedna taka ciekawostka bardziej. Ci, którzy negocjowali ten traktat, od strony niemieckiej Gustav Stresemann, od strony francuskiej Aristide Briand i od strony brytyjskiej Austin Chamberlain. Wszyscy ci w roku 1926 zostali nagrodzeni pokojową Nagrodą Nobla, więc jakby pokazuje się z jednej strony chęć współpracy z Niemcami, a z drugiej strony izoluje się niestety tutaj sprawę polską oraz czechosłowacką. No i ostatnią, siódmą przyczyną będzie to, że ogólnie w całej Europie jakby wzrósł taki czynnik popularności samych rządów autorytarnych oraz totalitarnych. I to też przyczyni się do tego, że w Polsce takie nastroje będą się również musiały pojawić. A jakie były przyczyny wewnętrzne? Przede wszystkim korupcja. Korupcja, która jest taką zapłatą za pewną usługę, za pewną czynność i bez tej korupcji w Polsce w latach 20., w połowie lat 20. ciężko było cokolwiek załatwić.
Kolejnym elementem jest partyjnictwo, co wiąże się przede wszystkim z różnymi skandalami politycznymi, takimi też korupcyjnymi, że powiedzmy, że władza, jako że ma dostęp do większej ilości gotówki, kupuje coś niby dla państwa, a tak naprawdę sama na tym korzysta i przedkłada się interesy państwa właściwie nad racją stanu państwa i partie stają się niestety ważniejsze od kraju. Zaraz, czekajcie. Czy ja tego nie znam z czasów współczesnych? Nie, nie. Musiało mi się coś pomylić. Idziemy dalej do przyczyn wewnętrznych do zamachu majowego. Sam Piłsudski, kiedy odchodził od polityki, robił to mimo wszystko, wydaje się, raczej w sposób taki przemyślany. Ze względu na to, że już może miał dość polityki, może miał dość wojska i tak dalej. Natomiast był to dosyć sprawny ruch, jak się okazuje, ponieważ on sam nie jest kojarzony z tym, co wymieniłem wcześniej, czyli żadnymi zapasami partyjnymi, żadną korupcją, ani partyjnictwem. Ostatnią taką przyczyną wewnętrzną tego zamachu majowego będzie powstanie rządu Chjeno-Piasta z Wincentym Witosem na czele. Już wtedy sam Piłsudski powiedział, że zacznie walczyć z sejmokracją, czyli z czymś, co ma doprowadzić do uzdrowienia polskiej sceny politycznej, a uzdrowienie będzie miało nazwę sanacji. Zwróćcie uwagę jeszcze na obrazek, który tutaj pokazuję, na tę grafikę, jak wygląda państwo rządzone przez partię, a jak miałoby wyglądać państwo umeblowane przez Piłsudskiego. Skupmy się na tym po lewej stronie. Mamy nepotyzm, czyli dawanie bliskich osób na wysokie stanowiska, mamy fałszowanie prawdy, mamy korupcję, którą wymieniłem, mamy partyjnictwo, które wymieniłem, mamy warcholstwo, czy takie, powiedzmy, sposób chamski odpowiedzi w Sejmie, jakby nieszanowanie samej instytucji Sejmu, chyba też skądś znam. I spójrzcie jeszcze na te postacie pod spodem, które są, powiedzmy, takimi bardziej faunami, bo jak się przyjrzymy, tam jakieś ogony możemy zobaczyć, jakieś koźle nóżki, czy ogólnie to, że oni są rozpędzeni, niby zadowoleni, ale co chwilę ktoś z tego układu wylatuje i to powoduje, że nie ma takiego jakby spokoju politycznego, żeby państwo mogło się swobodnie rozwijać. A z drugiej strony mamy choinkę takiego Piłsudskiego. Zwróćcie uwagę, że na niej światełka się ciągle palą, czyli jest nadzieja. W tej po lewej stronie one już właściwie przygasły. I na tych, powiedzmy, bombkach choinkowych u Piłsudskiego mamy szkolnictwo, mamy wytrwałość, mamy pracę, mamy praworządność, mamy patriotyzm, twórczość, a pod spodem, pod choinką widzimy pięknie zbudowane miasto i worek pełny pieniędzy. Więc wybór jest chyba jasny. Piłsudski albo nikt inny nie będzie potrafił tego państwa naprawić. Więc idziemy sobie teraz do samego przebiegu zamachu majowego. Rozpoczęcie zamachu miało miejsce 11 maja, właściwie to z 11 na 12 maja. Wówczas po takim alarmie w warszawskim garnizonie część oddziałów, która była wierna Piłsudskiemu, wymaszerowała do Rembertowa i oddała się pod komendę samego marszałka, co widzimy teraz zresztą na zdjęciu.
12 maja wojsko, które było wierne Piłsudskiemu, a chciałbym zauważyć, że on ogólnie uzbiera ponad 8,5 tysiąca żołnierzy, uzbiera on artylerię, uzbiera on takie powiedzmy prowizoryczne czołgi, czego strona po prostu sejmowa mieć nie będzie. I to będzie wiązało się również ze starymi znajomościami. Tutaj znowu się wybija Lucjan Żeligowski, który znowu pod pozorem, tym razem takich manewrów właśnie pod Rembertowem, i to na jego rozkaz właściwie, wszystkie te wojska, które były pod jego komendą, wyruszają na stolicę i zajmują takie przyczółki oraz mosty na samej Wiśle. Rząd Witosa ogłasza stan wyjątkowy, co wiąże się takimi działaniami bardziej zbrojnymi. Około godziny 17, 12 maja Piłsudski spotyka się z ówczesnym prezydentem, niegdysiejszym przyjacielem Stanisławem Wojciechowskim na moście Poniatowskiego w Warszawie. I tutaj marszałek zażądał ustąpienia rządu Wincentego Witosa, a prezydent zaś natychmiastowego odwołania oddziałów ze stolicy, zaprzestania zajmowania kolejnych terenów, no i oczywiście odejścia od takiego siłowego rozwiązania sprawy. Około godziny 19 z kolei pertraktacje niestety zostały złamane i rozpoczęły się walki zbrojne, czego chciał ten Witos wtedy jeszcze, a tak samo jak i Wojciechowski, uniknąć. A Piłsudski ma większość wojsk po swojej stronie, więc wie, że może i troszkę ludzi zginie, ale on tą władzę prędzej czy później przejmie. Do negocjacji takich, powiedzmy pertraktacji, czy też mediacji zaczynają się wybijać jakby dwie postacie. Pierwszy pan to jest arcybiskup, którego kojarzymy jeszcze z lekcji poprzednich, to jest Kakowski. I mamy też wtedy takiego marszałka Sejmu, czyli Macieja Rataja, który również chce mediacji. Niestety spełzły one na niczym, a tymczasem te zbuntowane oddziały pod wodzą Piłsudskiego, pod komendą Piłsudskiego zajmują kolejne strategiczne pozycje oraz budynki. Siedziba rządu, zajmują dworce, zajmują dyrekcję kolei, czyli kolej przestaje jeździć, co powoduje, że jakby Warszawa, ta rządowa, jest odcięta od reszty kraju. No i w Cytadeli, w tej, którą znamy jeszcze z wybudowania po powstaniu listopadowym, dowództwo przejmują oddziały podległe Piłsudskiemu. I to wszystko działo się 13 maja. Dzień później, 14, nad ranem rozpoczął się atak na Belweder. Belweder, który był zajmowany jeszcze wtedy przez samego Wojciechowskiego, a z drugiej strony atakuje się lotnisko, próbuje się zająć lotnisko na Polach Mokotowskich. To wszystko będzie wiązało się z takim, powiedzmy, przyspieszeniem działań zbrojnych, ponieważ po południu prezydent oraz rząd uciekają z Belwederu i przenoszą się do pałacu w Wilanowie. O godzinie 17:30 prezydent Wojciechowski oficjalnie zrezygnował z urzędu i nakazał zaprzestanie walk. 15 maja Maciej Rataj, którego poznaliśmy jako mediatora, powołuje on jako marszałek Sejmu. Jest on wtedy najważniejszą osobą w państwie, bo zarówno w konstytucji marcowej, jak i tej, która aktualnie obowiązuje w Polsce, pierwszą osobą w państwie jest prezydent, drugą jest marszałek Sejmu. I marszałek Sejmu przejmuje obowiązki w tym czasie prezydenta i powołuje on nowy rząd. Rząd z Kazimierzem Bartlem na czele, który jest współpracownikiem Piłsudskiego. Na czele Ministerstwa Spraw Zagranicznych stanie Piłsudski i tą funkcję oraz jeszcze następną, o której będę mówił za parę minut, będzie pełnił aż do swojej śmierci. Jest to początek rządów sanacji, czyli tego owego uzdrowienia polskiej sceny politycznej. A czy to się uda? To zaraz będziemy o tym mówili. Jeszcze zamykając sprawę samego zamachu majowego. Dane są różne. Źródła podają, że zginęło około 400 osób, ponad 900 było rannych. Co jest ciekawe, nikt nie atakował ludności cywilnej, a najwięcej niestety zgonów wynika z gapiostwa ludzi, ponieważ oni obserwowali walki, a nikt nie będzie patrzył, że ktoś stoi na boku, to nie będę strzelał, bo jakaś zbłąkana kula czy też rykoszet może w niego trafić. Niestety największa ilość zgonów była po właśnie stronie ludności cywilnej ze względu na to, że oni sami nie dbali o swoje bezpieczeństwo. Zgromadzenie Narodowe, czyli Sejm i Senat razem obradujący, wybrało na prezydenta Piłsudskiego. Piłsudski uznał, że on nie chce pełnić tego urzędu i wskazuje on Ignacego Mościckiego. I na tym Ignacym Mościckim jeszcze chwilkę się skupimy, też bardziej w formie ciekawostki. My go znamy jako prezydenta, który będzie właściwie taką, no niestety, podpuchą przy Piłsudskim. Będzie nazywany Piłsudski wtedy szarą eminencją, czyli taką osobą, która rządzi zza pleców prezydenta i tym prezydentem steruje. Czekajcie, czekajcie, znowu gdzieś to skądś znam, ale nieważne. Co jest istotne o samym Mościckim, chciałbym powiedzieć parę słów jeszcze sprzed tego wydarzenia, kiedy tym prezydentem został. Ponieważ kiedy był studentem na Uniwersytecie Ryskim, studiował chemię, dostał on takie zlecenie skonstruowania bomby. Bomby, która miała jakby pozbawić życia ówczesnego generała gubernatora warszawskiego, takiego pana jak Józef Hulko. Więc sam Mościcki miał opatulić się tą bombą, która była zrobiona z nitrogliceryny. Miał ją sobie przepasać tutaj na brzuchu i miał wejść do budynku, w którym miał się znajdować owy generał gubernator. Jak się okazuje, został on i cały ten spisek wykryty bardzo szybko przez ochranę, czyli taką carską ochronę, carską policję i musiał Mościcki wtedy uciekać. Uciekł do Londynu. Tam no niestety początki miał bardzo ciężkie, pracował raczej fizycznie, jak na studenta nawet współcześnie przystało, ale co jest ważne, razem z żoną osiedlił się w tym Londynie i został producentem kefiru. Więc tak, dobrze usłyszałeś, kefiru. I to wiąże się przede wszystkim z tym, że rozpoczyna jakby swoją taką pracę naukową nieco później niż mógłby to zrobić, studiując dalej na tym Uniwersytecie Ryskim. W latach późniejszych ogłosił ponad 60 prac oraz patentów, które umożliwiły tak naprawdę coś, co przejdzie właściwie do historii pod jego nazwiskiem, ponieważ on, tak powiedziałem, to opatentował. Jest to otrzymywanie kwasu azotowego z powietrza poprzez syntezę takich tlenków azotu w łuku elektrycznym. To widzimy tutaj. Jego baterie elektryczne będą później wykorzystane nawet na szczycie wieży Eiffla. Więc jest to naprawdę ważna postać, jeżeli chodzi o świat chemii. Podobno był też bardzo blisko samej Nagrody Nobla z tej swojej własnej dziedziny. Oczywiście jej nie otrzymał, byli podobno lepsi.
Wracamy do lekcji i idziemy sobie do początków rządów właściwie samego Piłsudskiego po zamachu majowym. No niestety nie było to coś, co my byśmy mogli napisać jako plus w polskiej historii, ponieważ przeobrażamy się powolutku we władzę autorytarną, czyli taką, której władza skupiona jest w rękach jednej osoby, jest to Piłsudski. Co prawda on nie pełni jakichś wyższych tam urzędów w państwie polskim. Fakt, był dwa razy premierem, będzie tym ministrem spraw zagranicznych, później będzie głównym inspektorem sił zbrojnych, o czym jeszcze będę mówił, do końca swojego życia właściwie będzie tym głównym inspektorem sił zbrojnych. Natomiast, co jest ważne, sam Piłsudski nie wziął na siebie tego karbu prezydentury, tylko on będzie sobie tutaj rządził. Pierwsze decyzje, które podejmuje, jest to tak zwana nowela sierpniowa z 2 sierpnia roku 1926, nowela zmieniająca zapisy Konstytucji Marcowej. Wzmocniono kompetencje prezydenta, który miał takie prawo wydawania dekretów, czyli ustaw, które nie podlegają jakimkolwiek decyzjom, i wprowadzono takie zmiany prawne, aby miały one uzdrowić kraj, tak oficjalnie uzdrowić. A tak naprawdę te zmiany spowodują, że władza ta centralna, wykonawcza będzie miała o wiele silniejszą władzę niż w momencie uchwalenia Konstytucji Marcowej, bo tamta nie dawała takiego pola manewru samemu prezydentowi. Ale Piłsudski nie spoczął, ponieważ on wprowadził konstytucję kwietniową jeszcze przed swoją śmiercią. Konstytucja kwietniowa z 23 kwietnia 1935 roku wprowadziła już takie zmiany typowo autorytarne. Prezydent wybierany jest na kadencję siedmioletnią, nie ma trójpodziału władzy, wprowadza się typowe rządy prezydenckie oraz ograniczyło się całkowicie właściwie to funkcję parlamentu do bardzo takiego zupełnego minimum, co warto byłoby tutaj też podkreślić. A jak jesteśmy przy tej konstytucji, to warto byłoby zauważyć, jak chytrze można było ją uchwalić. W trakcie posiedzenia Sejmu w styczniu 1934 roku, czyli jeszcze przed tym uchwaleniem konstytucji, przedstawiono takie 63 tezy konstytucyjne jako podstawę do takiej dyskusji, do rozmowy. Jako że posłowie opozycji wtedy zbuntowali się i na znak protestu opuścili salę sejmową, posłowie z BBWR-u, jeszcze o tym będę mówił, pozostali i uznali, że jest to jakby formalny projekt nowej konstytucji, który został po prostu uchwalony. Więc konstytucja wchodzi w życie po podpisaniu przez prezydenta i tutaj w tej konstytucji kwietniowej ten prezydent, tak jak powiedziałem, miał najważniejsze właściwie to możliwości, a nawet na samym początku jego uprawnienia były zapisane w takim dosyć lakonicznym kontekście, ale bardzo istotnym, gdzie odpowiadał on tylko przed Bogiem oraz historią, czyli nikt go nie kontroluje. Wybierało go zgromadzenie elektorów, w skład tych elektorów wchodził marszałek Sejmu, marszałek Senatu, wchodził premier polskiego rządu, wchodził prezes Sądu Najwyższego, generalny inspektor Sił Zbrojnych, czyli sam Piłsudski, oraz 75 elektorów wybranych przez Sejm i Senat. I co jest ważne, sam prezydent ustalał 1/3 składu tego Senatu, w związku z tym nie dało się jakby wybrać innego niż ten, który miał być z góry właściwie przesądzony prezydentem. Więc Mościcki będzie wybrany też później na drugą kadencję. Ale my wracamy sobie jeszcze do roku 1926. Wówczas Piłsudski otrzymuje właściwie dożywotnio funkcję generalnego inspektora sił zbrojnych, czyli jest to coś, co będzie dawało mu całkowitą władzę nad polskim wojskiem. Jest to tak naprawdę no, niby mały szczegół, ale zasada, która wprowadza te rządy autorytarne, które mają jakby być skupione w jednej ręce, w ręce owego Piłsudskiego. Mówiłem, że Piłsudski był premierem i był nim dwukrotnie, w 26 roku zaraz po zamachu i w 1930. Kiedy w 1927 roku zakończyła się kadencja tamtego starego Sejmu, a nowe wybory miały przypadać na rok 1928, duży sukces odniósł taki bezpartyjny blok współpracy z rządem, czyli BBWR. Mówiłem, że wspomnę i wspomniałem. Na czele stał Walery Sławek, który był zwolennikiem tak naprawdę samego Piłsudskiego i sanacji, którą właśnie Piłsudski miał ogłosić. W tym czasie dochodziło do takich cudów nad urną, gdzie dochodziło do przekłamania, czyli fałszerstwa samego wyborczego. Jednak mimo to BBWR wygrywając otrzymał bardzo małą ilość głosów, stosunkowo małą ilość głosów, bo tylko 27% mandatów. Czyli to nie dawałoby mu, zgodnie jakby z prawem i konstytucją, samodzielnych rządów. To wykorzystała opozycja, czyli sami przeciwnicy Piłsudskiego, którzy mieli przewagę w Sejmie, jakby się skumulowali i tworzą oni w 1929 roku taką koalicję rządzącą, czyli stworzenie z dwóch różnych jakby partii, kilku nawet partii, takiego stronnictwa, które ma rządzić. I nazwano to centrolewem. Jako że w skład centrolewu wchodziło 6 ugrupowań. Mieliśmy PSL Piast, Narodową Partię Robotniczą, mieliśmy Chadecję, mieliśmy PSL, Stronnictwo Chłopskie i PPS. To wszystko jakby nie spodobało się samemu Piłsudskiemu, ponieważ nie tak miała wyglądać sanacja. W związku z tym Piłsudski zlecił samemu prezydentowi, który w tej noweli sierpniowej otrzymał pewne uprawnienia, aby rozwiązał na mocy swojego własnego słowa, swojej własnej decyzji Sejm i spowodowało to jakby nowe wybory do parlamentu. Wybory te nazwane są wyborami brzeskimi, ponieważ przed samymi wyborami Piłsudski, cała sanacja, zaczęła ingerować w świat polityczny, zaczęła aresztować przywódców opozycyjnych i zsyłać je do takiej twierdzy Brześciu nad Bugiem, do twierdzy w Brześciu nad Bugiem i to spowodowało, że te wybory będą później rzeczywiście przez samego Piłsudskiego wygrane, bo zdobywa on, uwaga, większość 56%. A kto w tym Brześciu był na przykład uwięziony? Wincenty Witos, Wojciech Korfanty, czyli ludzie, o których już wcześniej mówiliśmy. Część z tych ludzi otrzymała zaraz po zamknięciu ich w tej twierdzy tak jakby szansę dobrowolnej emigracji z kraju, więc część z nich rzeczywiście skorzystała. W związku z tym, mając taką przewagę, bezpartyjny blok współpracy z rządem, czyli ten bbwr w roku 1934, o czym powiedziałem, dał te 63 tezy konstytucyjne, które stały się jakby podstawą pod nową konstytucję. Sytuacja w sanacji zaczęła niestety się pogarszać w roku 1935 po śmierci Piłsudskiego. Dochodzi do kilku takich jakby grup interesów w samej sanacji. Mamy grupę zamkową, która jest skupiona wokół samego Mościckiego, czyli naszego prezydenta. Mamy głównego inspektora sił zbrojnych, który objął po śmierci Piłsudskiego Edward Rydz-Śmigły. Mamy ten bbwr, który po 1935 roku jest rozwiązany i sam Walery Sławek, jakby będąc bliskim współpracownikiem Piłsudskiego, zbyt bliskim, co wiązało się też jakby z niepewnością innych, powiedzmy, że polityków w ówczesnej Polsce, został ten Walery Sławek odsunięty w cień. W roku 1937 pułkownik Adam Koc powołał OZN, czyli Ozon, Obóz Zjednoczenia Narodowego. Pojawiła się wtedy też wreszcie opozycja, która się zaczyna odradzać. Będziemy mieli front Morges z Władysławem Sikorskim na czele, powstaje Stronnictwo Pracy, odbudowuje się Stronnictwo Ludowe oraz powstaje, no niestety, ale skrajnie prawicowe ugrupowanie, czyli Ruch Narodowo-Radykalny Falanga, który będzie dążył do faszyzmu i tą falangę, jak będziecie widzieli flagi tego typu współcześnie, ona dalej istnieje, co jest jakby troszeczkę niezgodne z konstytucją, ponieważ faszyzuje, a w polskiej konstytucji aktualnie są zapisy, że partie, które będą, powiedzmy, miały coś z komunizmu, z nazizmu czy faszyzmu, muszą być zdelegalizowane, a ta niestety dalej istnieje. Także na tym sobie dzisiaj zakończymy. Ja dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.